Lizbonę otaczają wzgórza. Można poczuć się trochę jak w górach. Raz pod górę, raz w dół. Dlatego też między innymi są tutaj windy, którymi można podjechać na, na wzgórza. I my na jednym z takich jesteśmy. Jest tutaj piękny punkt widokowy, aby zobaczyć panoramę Lizbony.
Zanim jednak oprowadzimy Was po Lizbonie, to przeniesiemy się na krótką chwilę o około trzydzieści kilometrów na północny zachód.
Jeden dzień warto poświęcić na Sintrę, czyli tak zwane przedmieścia Lizbony. Bogate przedmieścia Lizbony, ponieważ tutaj właśnie wszyscy bogacze przyjeżdżali, aby odpocząć. Mieli tutaj letnie ogrody, swoje wille, e, i też pałace. Oprócz tego jest tutaj bardzo zielono. Drzewa, krzewy, bogata ogólnie roślinność. To jest coś zupełnie innego niż cała Portugalia, którą do tej pory widzieliśmy. A jakie miejsce jest najbardziej znane? Mowa o Pałacu Pena, do którego dosłownie wszyscy zmierzają. Nie dość, że pałac jest bajkowy, to oprócz tego ma ogromne ogrody. My jednak zdecydowaliśmy się na Quinta da Regaleira. Wybraliśmy ten pałac ze względu, że dzisiaj jest niedziela i założyliśmy, że w Pena Palace będzie multum ludzi. I mieliśmy nadzieję, że tutaj będzie ich trochę mniej, ale jednak mimo wszystko jest ich tutaj sporo. Pałac milionera jednak przyciąga sporo osób. I teraz właśnie, dlaczego to jest pałac milionera?
Owym milionerem był Antonio Augusto Carvalho Monteiro. Brazylijczyk dorobił się na handlu kawą oraz szlachetnymi kamieniami. Postanowił dać upust swojej bujnej wyobraźni i zainteresowaniom. Dlatego też w Quinta znajdziecie niezliczoną liczbę symboli nawiązujących do alchemii, masonerii, templariuszy i różokrzyżowców. Nie brakuje tutaj także elementów neomanuelińskich, renesansowych czy gotyckich.
Bilet wstępu to dziesięć euro, kompleks ma około czterech hektarów, niezliczone ścieżki, a oprócz tego tunele, groty, jaskinie, studnie, dwie, w tym jedną bardzo znaną, studnię inicjacji.
Studnia znana jest także jako studnia wtajemniczenia lub odwrócona wieża. Po co ona tak właściwie powstała? Z pewnością nie po to, aby pobierać wodę, bo nigdy jej tutaj nie było. dwadzieścia siedem metrów głębokości tylko po to, aby odprawiać tajemnicze obrzędy.
Będziemy musieli później pod górę tutaj iść. To nie będzie fajne.
Drugi pałac, który już w tym momencie możemy polecić, to jest Monserrate. Dlaczego? Jest tutaj cisza i spokój. Ogólnie kompleks jest oddalony około cztery kilometry od Sintry i może właśnie dlatego tak mało osób tutaj dociera. I wcale nie jest to problem, aby tutaj dotrzeć, ponieważ możecie wsiąść w autobus, który Was dokładnie tutaj podwiezie, lub przejechać się autem. Jest mały parking darmowy, więc nie ma z tym problemu. Bilet wstępu osiem euro. Pierwsze nasze wrażenie to jest styl indyjski, taki orientalny, może nawet trochę arabski. I wygląda to prześlicznie.
W głównym pałacu znajduje się małe muzeum. Do dyspozycji są tylko dwa piętra, ale można zobaczyć pomieszczenia użytkowe. Podsumowując, na bogato. Wewnątrz zachowana jest także geometria. Hol nie jest zbyt długi, ale ma się iluzję, jakby był. Osobiście byłam i jestem zachwycona tym pałacem. To trzeba po prostu zobaczyć.
Z tego, co doczytałam, ogrody mają czterdzieści cztery hektary, więc są przeogromne. I dzielą się one na, można powiedzieć, typy. Na przykład meksykański, japoński, e, są też wydzielone paprocie oraz ogród róż.
Ogrody. No bajka. Mogłabym tutaj zamieszkać. To znaczy <laughs> oczywiście w pałacu, ale w ogrodach spędzałabym zdecydowanie najwięcej czasu. Tutejszy mikroklimat sprzyja egzotycznej, ale także lokalnej roślinności. Ogólnie Sintra to zupełnie inna Portugalia. Zielona, bajkowa, wręcz tajemnicza.
W dziewiętnastym wieku panowała tutaj moda ma-, na meksykańską roślinność, dlatego przygotowano tutaj tarasy, aby posadzić roślinność z tak daleka, zza oceanu i aby miały tutaj odpowiednią ilość światła. I te okazy tutaj są przeogromne.
Z ogrodu meksykańskiego albo ze świata meksykańskiego przenieśliśmy się do dżungli i te ogromne paprocie oraz drzewa porośnięte mchem oraz bluszczem przypomina mi typowo Kostarykę.
Na oficjalnej stronie obu pałaców można pobrać mapkę kompleksów. Jeżeli wolicie wersję wydrukowaną, to warto się w taką zaopatrzyć przed przyjazdem. W Quinta da Regaleira po południu no, robi się dość tłoczno. Monserrate odwiedza zdecydowanie mniej osób. Ogrody są na tyle duże, że można znaleźć odosobnione miejsce i cieszyć się widokami. Ile potrzeba czasu na obejście pałaców? Dwie trzy godziny to minimum, jakie trzeba przeznaczyć na Quinta. Około dwie godziny na Monserrate. Chociaż tutaj można by było siedzieć i siedzieć. Przy okazji w obu kompleksach działają restauracje, więc można się posilić. Odwiedzając oba te miejsca, jednego dnia trzeba przygotować się na długi spacer i założyć przede wszystkim wygodne buty. Do Sintry bez problemu dostaniecie się pociągiem z Lizbony. Podróż potrwa czterdzieści czterdzieści siedem minut, w zależności gdzie wsiadacie. W przypadku własnego auta pamiętajcie, że przy Quinta da Regaleira nie ma parkingu i auto trzeba zostawić gdzieś w mieście. Przy Monserrate jest mały, darmowy parking. Ogólnie zdecydowanie polecamy odwiedzić Sintrę.
Spory.
A, tu jesteś. Mając auto, można zjechać całe zachodnie wybrzeże tutaj od Lizbony. Jesteśmy w tym miejscu, a w międzyczasie jeszcze odwiedziliśmy najbardziej wysunięty na zachód punkt Europy.
Z Sintry już niedaleko do wybrzeża, więc będąc tam własnym autem można wybrać się na Cabo da Roca z pocztówkową latarnią morską.
Około trzynaście kilometrów na północ jest kolejne pocztówkowe miejsce, czyli Azenhas do Mar. Bardzo ładne miejsce na zdjęcia. Może trochę przypomina Santorini. <laughs> No może bardzo trochę.
Będąc w Lizbonie nie sposób ominąć Belem, którego nazwa wywodzi się od Betlejem. piętnasty wiek to złoty wiek dla Portugalii. To są wielkie odkrycia geograficzne i ten pomnik za mną wielkich odkrywców stoi tutaj właśnie na pamiątkę tego okresu. Za sześć euro można wjechać na samą górę pomnika, aby podziwiać tutaj panoramę oraz rzekę Tak. A oprócz tego można zobaczyć także mapę odkryć geograficznych Portugalii.
Na mapie widoczne są podboje morskie portugalskiej floty. Są także wypisane lata każdej z wypraw. W Belem jest jeden punkt, do którego w końcu nie dotarliśmy, a widniał na naszej liście, czyli klasztor Hieronimitów. Dlaczego tam nie dotarliśmy? W poniedziałki jest on zamknięty. Natomiast znakiem rozpoznawczym Belem jest średniowieczna twierdza.
Istnieje możliwość wejścia do środka wieży, aby ją zwiedzić. Jest tam podobno muzeum. Niestety my tego nie zrobimy, ponieważ w poniedziałki, dzisiaj mamy poniedziałek, jest ona zamknięta. W dawnych czasach wieża nie była przy brzegu rzeki, tylko mniej więcej po środku, aby bronić wlotu do Lizbony. Aktualnie, jak widzicie, woda się cofnęła i można bez problemu do wieży wejść z lądu. Zapytacie, jak najlepiej zwiedzać Lizbonę? Ano, jeżeli jesteście miłośnikami muzeów, a ich jest tutaj nawet sporo, to warto kupić Lisboa Card, czyli kartę, która uprawnia Was na darmowe wejście do wielu, wielu, naprawdę wielu obiektów, e, darmowy transport publiczny i nie wiem też, czy przypadkiem nawet te windy. Ta lista dostępnych e, miejsc bezpłatnych albo atrakcji bezpłatnych ciągle się zmienia, więc warto sprawdzić sobie ofi- na oficjalnej stronie, jak to właśnie wygląda.
Główny plac i jedno miejsce, które koniecznie trzeba odwiedzić, czyli Fábrica de Nata. Tam idziemy. Co to jest? To są tradycyjne ciasteczka, które są po prostu ikoną, można <laughs> powiedzieć, Portugalii. Będąc tutaj, należy tego spróbować.
Baixa, czyli centrum Lizbony. Tutaj w sumie jest serce stolicy Portugalii. W tysiąc siedemset pięćdziesiątym piątym roku nawiedziło Lizbonę ogromne trzęsienie ziemi i przez to centrum ma zupełnie inną zabudowę niż dzielnica na wzniesieniach. Baixa była dzielnicą produkcyjno-handlową. Najlepszym tego dowodem są nazwy ulic. Na przykład Rua Aurea, czyli ulica Złota, pełna pracowni jubilerskich. Rua da Prata, srebrna, czy Rua dos Sapateiros, czyli szewców. Oczywiście aktualnie nie ma już śladu po rzemieślnikach. Zastąpiły je kramarze, restauracje i ogólno pojęte usługi.
Główny deptak, który zwieńczony jest łukiem triumfalnym. Tutaj, jeżeli będziecie chcieli kiedyś spróbować jakieś substancje, wiecie, wyskokowe, białe proszki i, te, i tym podobne, zabierzcie ze sobą Pawła. Jego chyba już dzisiaj łapali z trzy cztery razy i cały czas chcą mu coś tutaj sprzedać, <laughs> więc e, polecam Pawła ze sobą, jeżeli chcecie zrobić taki tour z używkami. Drugie miejsce, z którego możecie zobaczyć panoramę, to jest Winda Santa Justa, zaprojektowana przez Eiffla.
Ale co tak właściwie warto zobaczyć w Lizbonie? Zacznijmy od głównego placu, czyli Praça do Comércio, na którym wyróżnia się łuk triumfalny zwany Arco da Rua Augusta. Na placu kręci się zawsze pełno ludzi, także handlarzy różnymi używkami, więc uważajcie. Na zachód od Baixy są kolejne dwie dzielnice, Chiado i Bairro Alto. Pełno tu kamienic wyłożonych słynnymi płytkami azulejos. Jest też kilka punktów widokowych oraz różowa ulica z kolorowymi parasolami. Dzielnicę, którą trzeba koniecznie odwiedzić, to Alfama, na wschód od Baixa. Jest to najstarsza dzielnica w Lizbonie. Jest ona zupełnie inna niż Baixa. Ulice i uliczki nie są uporządkowane i raz trzeba się wspinać, aby zaraz zejść. Drogi są bardzo kręte i łatwo można się tutaj zgubić, ale dzięki temu właśnie można znaleźć ciekawe miejsca. No i nie można zapomnieć o ikonie Lizbony, czyli żółtych tramwajach, za którymi lataliśmy jak nienormalni.
Kawałek dalej od centrum jest ogromny park Edwarda siódmego, który umiejscowiony jest na pochyłym terenie.
Kultowy tramwaj numer dwadzieścia osiem. Przejeżdżając nim zobaczycie wszystkie najważniejsze w sumie zabytki w Lizbonie, więc z jednej strony macie dwie atrakcje w jednym, czyli przejazd tramwajem plus zwiedzanie.
W Lizbonie z pewnością znajdziecie pełno perełek, których nie wymieniliśmy tutaj w filmie. Żeby zobaczyć kilka najważniejszych miejsc, potrzebujecie jeden pełny dzień z nastawieniem na bardzo dużo chodzenia. Dwa dni są optymalne, ale i tak nie odkryjecie wszystkiego. Mając do dyspozycji tylko weekend, jeden dzień warto poświęcić na Sintrę, a drugi na zwiedzanie Lizbony. Będą to z pewnością dwa bardzo intensywne dni, ale zdecydowanie warto. Dajcie znać, co byście dodali do listy. Do zobaczenia. Ciao!